Witajcie, oto pierwszy odcinek E Z Skin Case Simulator. Jest to nowa seria na moim kanale. No i y, właśnie tak, jest to taki symulator skrzynek. No i y, mówię to jedyny raz, że w tej serii, y, w tej grze mam takiego haka dzięki aplikacji Lucky Patcher, że sobie mogę za darmo kupować pieniądze do gry, a z tych pieniędzy do gry mogę kupować sobie skrzynki. No więc y, dzisiaj otworzymy sobie y, no, więcej niż dziesięć skrzynek. Tak naprawdę to ja to robię y, takie trzy kilkuminutowe klipy. Y, no i trochę są lagi, ale wybaczcie, może to wina tableta. No i w naszej pierwszej skrzynce mamy, no niestety, y, niezbyt dobrą broń. No ale jeszcze mamy kilka tych skrzynek, więc zobaczmy, co będzie dalej. No i tutaj A M P siedem będzie, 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 będzie. Jest M P siedem. No start taki sobie. Ogólnie jeden, jeden zwykły, niebieski, jeden yy, taki, taki fioletowy. O, będzie Desert Eagle. Dobra, więc było blisko różowego, ale dobra, to też może być. Otwieramy kolejną. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, co z tu wyjdzie. No i niestety słaba skrzynka. Cóż. Skrzynka numer pięć. No i otwieramy, zobaczymy, czy, czy coś nam tutaj będzie fajnego. Chyba nie. O! No, jeszcze trochę... A, zabrakło. Zabrakło, a byłoby... Byłaby fajna broń, no cóż. Hmm, ogólnie mogę jeszcze wam teraz powiedzieć, że... Yy, że będę robił kon- często kontrakty, więc yy, nie zdziwcie się. Yy, ogólnie kontrakty robię po to, żeby, no co, żeby mieć więcej tych lepszych. A z tych lepszych można, można robić kontrakt na jeszcze lepszy i tak w kółko aż do, aż do kos. No więc myślę, że taką strategię sobie obiorę na ten pierwszy sezon. Jeden sezon będzie miał dwadzieścia sześć odcinków, więc... więc chyba za rok dopiero ten sezon się skończy. Bo będą co dwa tygodnie nowe odcinki. <laughs> Także dopiero za rok koniec sezonu. No i drugi sezon będzie bez haków. U, M P siedem! Nice. Nice, no nieźle. Jeszcze mamy jedną skrzynkę. No i potem cięcie i kupuję sobie kolejne skrzynki. Zobaczmy, jak wyjdzie na tą skrzynkę numer dziesięć. No i niestety przeleciały nam dwa StatTraki i Negev pomiędzy dwoma fioletowymi. No cóż. Peszek.
Dobra, teraz robię sobie z kumplem taką małą wymianę. Po prostu daje mi kilka shadow case'ów, więc teraz sobie je otworzymy. Dobra, mamy ich tutaj pięć, więc otwieramy. Shadow case'y. Zobaczymy, może jakaś lepsza broń się tutaj trafi. No ale na początku niestety nie zaskakuje. No zobaczymy, może jeszcze coś się trafi. Mam jeszcze cztery skrzynki. Kosa byłaby fajna, ale no wątpię, w pierwszym odcinku kosa. To musiało być coś fajnego, niesamowitego. No i nebulę mamy. Ciekawe, dobra. Mamy już cztery fioletowe. No dobra, jaka będzie kolejna? No i znowu zabraknie, zabraknie o tej różowej. Dobra, mamy tu jeszcze dwa shadow case'y, zobaczmy. No i co by było coś dobrego? No i przeleciał A K różowy. Zamiast tego mamy tego Fagasa, czy tam Famasa. Famas, Fagas. Hmm. Co za różnica tak w ogóle. No i jeszcze ta skrzynka ostatnia i oczywiście będzie mak. Ech. No niestety, słabiutko. I chyba, ale chyba będę mógł zrobić kontrakt na nich. Jednak to może trochę później, mamy już sześć Falchion case'ów. No dobra, to otwieramy. Lecimy z pierwszą. No i... Ajejku, ale dobre przeleciały. A K czerwona, ja. Kurka, szkoda, szkoda. Dobra, kolejna Falchion case. I znowu nam czerwone przelatują. Jeszcze różowa przeleciała i będzie to StatTrak niebieski. Dobra. Otwieramy dalej. Cztery jeszcze Falcon case'y. No i znowu nam dobre przelatują. U, będzie! Będzie M P! No nie, no jak? Jak to zabrakło? Milimetra zabrakło chyba. Ja nie mogę. Przy kosie to by było chyba... No, znowu zabraknie, co? Ja nie mogę, drugi raz z rzędu. Drugi raz z rzędu nam braknie milimetra. No ja nie mogę. Co tu się dzieje? Co za pech. Jezu. No i oczywiście niebiesko.
Ostatni Falchion Case. No, tym razem musi być coś dobrego. Musi! Come on! Come on! No nie, no stat. Kurde, fagas. Są famas. No dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Kontrakt może zrobimy sobie y, w kolejnym. No a teraz dzięki, na razie.